Nad Jeziorem Tarnobrzeskim królował hip-hop. Przez 2 dni na scenie koncerty dali najlepsi znani raperzy. Hip Hop Raport Projekt to potężna impreza, którą od 4 lat w Ełku z powodzeniem organizuje agencja HHR. W tym roku poszerzyła ona nieco swój zasięg i zawitała również do Tarnobrzega.
Szukaliśmy bardzo długo miejsca, miało być na początku w Katowicach, ale tam nam nie wyszło. Później akurat właśnie znaleźliśmy tutaj to miasto Tarnobrzeg. Do urzędu po prostu zadzwoniliśmy, czy jest taka opcja i wszystko, po prostu ta współpraca tutaj nam bardzo zaodpowiadała. No i się po prostu udało. Tu dookoła jest też bardzo dużo innych miast, tak? To jest takie miasto przelotowe, także staraliśmy się to zrobić w centrum, bo to jest taki blisko i Rzeszów, Kraków, Lublin, no wszelakie miasta, dlatego chcieliśmy zrobić to akurat tutaj, nie? W tym miejscu.
W sumie przez 2 dni nad Jeziorem Tarnobrzeskim wystąpiło 30 artystów, ikony polskiej sceny hip-hopu. Zagrali m.in. Trzeci Wymiar, Kasta Skład, Kękę, Buka, OSTR, Sokół i Marysia Starosta, Kali, Małpa czy KN.
Chcieliśmy w ogóle zorganizować, żeby to było 3 dni, tak? Ale z tym, że to jest pierwszy raz, więc zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby zmieścić, że tak w tak krótkim czasie tylu artystów, tak? Staramy się zawsze, żeby po prostu uczestnik miał wybór, żeby nie kupował przykładowo biletu na jednego artystę, tylko tych 4-5.
Takiej imprezy w Tarnobrzegu jeszcze nie było. Otoczenie jeziora, najlepsi z najlepszych na scenie i publiczność, która naprawdę dopisała. To wszystko stworzyło niepowtarzalny klimat.
Dobrze, wszystko elegancko, fajnie, rozkręca się tak naprawdę impreza, otworzyłem ją i mam nadzieję, że będzie tylko cały czas coraz goręcej. Bardzo pozytywne emocje, wibracje od publiki, jest bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich telewizów telewizji lokalnej, mówił Młody M, trzymajcie się, najlepszego.
Nie jeden raz nasz kraj próbował zniszczyć, nie jeden raz powstaliśmy ze zgliszczy. Teraz wasz czas nadszedł, korona błyszczy, a ja z dumą na nią patrzę. Nie zwycił łzy, nie jeden wróg chciał zniszczyć nasz naród. Nie jeden oferował pomoc, zawiódł nie jeden. Z was ma dużo przeszkód, a idzie naprzód. Zaspokoić głód, rodzi oraz bliskich osób. Nie jeden na to już znalazł sposób. Pytanie, jakim kosztem? Spalonym mostem, czy po prostu zimnym ostrzem? Wie, do czego dążę i tak Dalej, póki nie spocznę. Co cię nie zabije, to mnie wzmocni. O swojej ojczyźnie, prosto z Polski. Na twarzy i ducha hartem, wiedzą co warte, co nie warte, by nie spaść na wartę. Jeszcze raz wiara, nadzieja, miłość Bogiem.
Dwudniowa impreza pokazała, że zwolenników hip-hopu nie brakuje. Wielu przyjechało tu po to, by spełnić swoje marzenia.
Dziewczyna kupiła jeden bilet, mówię, no to weźmiemy drugi, pojedziemy, bawimy się na całego. Jesteśmy 40 km od Tarnobrzegu, ale no taki festiwal zdarza się bardzo rzadko w naszym rejonie. Też znany był gdzieś w większych miastach typu, nie wiem, Poznań, Warszawa, Kraków, Rzeszów też się trafiał, ale takie coś blisko nas trzeba było tutaj przyjechać przede wszystkim. Jest tylu artystów, z których znam, lubię, musiałem po prostu się tutaj znaleźć.
Fajna inicjatywa, także myślę, że wszyscy się tutaj cieszą, że miasto postanowiło zorganizować taką imprezę. Mam nadzieję, że to będzie impreza cykliczna co roku. Dużo konkretnych artystów, także śmietanka polskiego rapu. Mam okazję znać ich większość, gdzieś tam widywać się z nimi w klubach, gdzie grywam też, a tutaj wszyscy po prostu nad jeziorem Tarnobrzeskim w jednym miejscu, dwudniowa impreza, także super.
Jak zapowiadają organizatorzy, na jednym projekcie się nie skończy. W przyszłym roku kolejna odsłona Hip Hop Raport Projekt Tarnobrzeg.